Witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj Kotlet T V chce Wam pokazać, jak przygotować fantastyczną, przepyszną pizzę w kształcie serca. Jest to świetny pomysł na walentynkową kolację, ale nie tylko. Możecie ją zrobić bliskiej osobie, a na pewno będzie zachwycona. Zaczynam od przygotowania drożdży. Świeże drożdże rozpuszczam w szklance z odrobiną wody i łyżeczką cukru. Do miski wsypuję mąkę pszenną, a także troszkę mąki żytniej chlebowej. Fajnie poprawia smak ciasta na pizzę. Do tego dodaję wodę, rozrobione drożdże, dwie łyżki oliwy, a zamiast soli wykorzystałam zmielone suszone pomidory z dodatkiem czosnku. Możecie wykorzystać inną swoją ulubioną przyprawę. Fajnie takie dodatki wpływają na ostateczny smak ciasta na pizzę, więc gorąco Was zachęcam do takich eksperymentów. Następnie wszystko dokładnie mieszam, po czym przekładam na blat i zagniatam, aż ciasto będzie bezproblemowo odchodzić od dłoni. Tak przygotowane ciasto wkładam na około czterdzieści pięć minut do miski, aby wyrosło. W tym czasie przygotuję sos. Latem najlepszy sos będzie na bazie świeżych pomidorów. Zimą, kiedy te pomidory są troszkę bez smaku, polecam Wam użyć takiej z puszki. Wrzucam je na patelnię, doprawiam lubczykiem i bazylią i dokładnie mieszam. Zostawiam, aż będą całkowicie rozciapciane. Możecie również dosolić, to szczególnie w przypadku świeżych pomidorów. Wyrośnięte ciasto przekładam na omączony blat, lekko wałkuję, a następnie formuję dłońmi w kształt serduszka. Na to nakładam sos, rozprowadzam go równo na całej powierzchni. Posypuję z wierzchu startym serem, najlepszy jest ser mozzarella, który fajnie się rumieni podczas pieczenia. Na to układam kawałki szynki parmeńskiej. Możecie oczywiście wierzch zrobić wedle własnych upodobań. I jeszcze na to odrobinę sera. Tak przygotowaną pizzę wstawiam do piekarnika nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni. W przypadku pizzy na grubym spodzie, tak jak ta, czas pieczenia to dwadzieścia minut. Po upieczeniu posypuję z wierzchu pizzę dodatkowo rukolą. Bardzo fajnie tutaj pasuje. I gotowe! Jak widzicie, ciasto jest pulchne, pyszne i nie możecie poczuć, ale możecie mi uwierzyć, że pięknie pachnie. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v.